Raz, raz.
No mów, mów, zaczynaj.
Nie spoufalaj się.
Spotkaliśmy się tutaj z docentem w celu nagrania tak zwanego ekskluzywnego wywiadu, jedynego w swoim rodzaju, który Browar Harpagan udzieli w Warszawie.
Wczoraj była ostra impreza w Poznaniu, słyszałem.
Jak widać.
Jaka ostra, jaka ostra. Jakby była ostra, to nas by tutaj nie było.
Josefik, pracujesz w Olbrachcie, Sebastian, pracujesz w <laughs> Też?
W Olbrachcie. <laughs>
Nie, w Szałopiw.
Nie, ja nie pracuję w Szałpiw, tylko
A ty gdzie pracujesz?
Ja pracuję u siebie. W browarze.
Czyli? O.
Harpagan.
Harpagan.
ja bym chciał tylko, bo często właśnie ludzie mnie kojarzą z browarem Szałpiw, natomiast ja jestem związany z browarem Szałpiw na zasadzie, Janek to jest mój kuzyn, ja pomagałem mu od początku ogarniać marketing i dalej pomagam im ogarniać marketing, natomiast nie jestem pracownikiem browaru Szałpiw, tylko współpracownikiem.
Współpracownikiem.
To browar Szałpiw to jest mój klient tak naprawdę, tak samo Olbracht, tak samo browar Waszczukowe. A teraz stwierdziliśmy, że warto zrobić coś swojego. Mamy doświadczenie piwowarskie, doświadczenie marketingowe i doświadczenie zawodowe pozwalające ogarniać finansowo i tak administracyjnie duże przedsięwzięcia. Dlaczego by czegoś swojego nie otworzyć? Józek ma wolną rękę w Olbrachcie, aczkolwiek zawsze jest w jakiś sposób ograniczany przez właścicieli bądź przez menadżerstwo. Nie może do końca popłynąć, taka jest prawda.
Nie no, mogę. Strasznie mogę popłynąć.
No ale nie do końca.
<laughs> No, nie z piwem.
Ale o czym mówimy? <laughs>
<laughs>
On już tak
Nie.
Stwierdziliśmy, że
popłynął, że nie wie, o czym mówi.
Nie, słuchajcie, nie mogę. Znaczy, moja umowa jest prosta, nie mogę, że tak powiem, zrobić drugiego korda. <laughs>
tak, ale mówię o tym, że na przykład
No ten kor to jest w ogóle femme fatale, jest takie stwierdzenie, więc pytanie do Korda, nie?
Tak.
To jest
Tak, to korda byś musiał się spytać.
piwo po prostu, które robi problemy.
Tak.
No więc
Nie. Nie mam żadnych problemów w Olbrachcie, dogadaliśmy się tam od strony właśnie takiej prawnej. Podpisaliśmy umowę. Jest spoko.
czyli koncepcja Harpaganu jest taka, że robicie coś ciekawego, coś niezwykłego, na co nie pozwala wam.
Harpagańskiego.
No i teraz tak, i teraz dziwko, bo są dwa piwa premierowe.
Tniemy koszty po poznańsku.
Świszczypała, czyli styl.
Nordic Farmhouse Ale z Gesho.
Z czym?
Z Gesho.
What the fuck is Gesho?
Wyobraź sobie taką kobietę z plemienia Mursi, która ma taki krążyk ceramiczny w ryju. I ona, no, i Etiopia,
A, no. Etiopia.
Tak.
dokładnie. I ona tworząc jakieś takie bardzo, bardzo pierwotne piwo, używa zamiast chmielnej goryczki i zdezynfekowania tego piwa właśnie gesho.
Wyobraź sobie chrust.
No i
A teraz wyobraź sobie las, Poznań, Swarzędz, chrust.
To jest dokładnie to samo.
Chcieliśmy zaoszczędzić, daliśmy trochę ściółki leśnej.
Nie no, ale absolutnie się z tym zgadzam. Nazwa piwa nie musi korespondować z jego składnikami, nie?
Nie no, trochę koresponduje, ale tylko trochę.
Tak, tak wiesz, jesteśmy ogólnie tutaj zwycięzcami, bo i tak tutaj nikt nie wie, jak powinno smakować geszo.
Tak, to właśnie to jest fajne.
To jest to.
Wrzucać jakieś takie zajawki,
Patyki.
Tak.
o których nikt nie ma pojęcia, jak to ma smakować.
Można? Można.
Nie no, dla mnie to będzie najkrótsza recenzja. Wypiłem to piwo wcześniej. Dla mnie to jest Imperial Mild. Czyli ciasteczko.
Świetnie.
Taki właśnie styl wyspiarski bardziej. Bardzo pijalne, ciasteczkowe, ale właśnie mocniejsze, bo mild no to 8-9 balingów. U was to jest ile? 12?
14.
Kwaskowość, tak, której w mildach nie ma.
Ile?
Czternastka.
14.
No to dlatego mówię Imperial Mild.
Czyli pijalne, tak jak powiedziałeś.
Imperial Mild.
No, nie było założenia zrobienia z tego milda, no ale skoro tak mówisz, to
Znaczy nie, z tego piwa jesteśmy zadowoleni. Dokładnie to, co chcieliśmy osiągnąć, osiągnęliśmy, bo kwajki dały taką fajną cierpkość, taki lekki tart, do tego doszła właśnie lekka taka kwaskowość delikatna, natomiast to geszo dało taką ciekawą korzenność. Można wyczuć jakieś nuty cynamonu
To ciasteczko, myślę, że to myślisz, że to jest ciasteczko, to może być to geszo
Ciasteczko jest, zdecydowanie.
że ono szczególnie wychodzi po ogrzaniu się tego piwa.
słynne. Albo ściółka. Albo ściółka.
albo ściółkę.
Natomiast drugie piwo to jest Imbryczek Destrukcji.
Tak, American Wheat z herbatą Lady Grey.
Świetna, świetna. Kto wymyśla nazwy?
Wspólnie razem z Łukaszem wymyśliliśmy. Była burza mózgów,
Burza mózgów.
Nie, Imbryczek Destrukcji rządzi, rządzi, rządzi.
poszedł imbryczek chyba zniszczenia, potem destrukcji i tak powstało.
Imbryczek. <laughs>
Czy ogólnie każda
Generalnie najlepiej się nazwy wymyśla na kacu.
na kacu pod prysznicem czy coś. No.
W łaźni parowej.
Dalej nie mów, dalej nie mów.
Jak chłopaki powiedzieli, że piwo jest herbatą tam Earl Grey, tak? Czy...
To jest herbata Lady Grey, to jest pochodna herbaty Earl Grey. Różni się...
Znowu nikt nie wie, jak to ma smakować, nie?
Nie,
<laughs>
Tada!
ona smakuje jak Earl Grey, ale dodatkowo jest ruszona skórka cytryny i kwiaty bławatka. I przez to jest bardziej delikatna, bardziej rzeźka ta herbata.
No, znaczy brzmi strasznie groźnie. Brzmi tak, że po prostu za rogiem to...
Przez tego bławatka.
Tak, no, bławatek, Lady Grey po prostu wypijasz i piuk, nie?
Diabeł.
A nie jest chyba pijalne.
Więc jak zostało mi zaserwowane, przez chwilę poczułem rzeczywiście herbatę, ale potem już jest wszystko w porządku, czyli zest, goryczka.
Tak.
Bergamotka, zest
Jest naprawdę bardzo fajny pale ale, nowofalowy, goryczkowy, z zestem.
i dużo cytrusowych chmieli.
Słuchajcie, to jest normalne piwo. Nie wiem, czy wam nie zepsułem sytuacji.
Takie właśnie były założenia.
Czy ty nas obrażasz?
Jedno piwo jest w miarę normalne, drugie jest takie właśnie. Dlatego też stąd te ilości, tak? To było zrobione w kamionce w ilościach 50 hektolitrów, natomiast to w Księżnym Młynie poszło tylko w kegi 10 hektolitrów i już go właściwie nie ma, tak? Znaczy w pubach Ale już go praktycznie nie ma.
Znaczy, Będzie, ale już nie mamy sprzedaży, bo wszystko sprzedaliśmy.
W Kamionce rozumiem, że oprócz was to chyba tylko Golem waży, nie? Kontaktowo.
Golemy, przygody miał taki pewien browar związany z brwią.
Golem. Cze.
O, no a ta...
No.
No chyba cały czas ma.
Już nie.
Nie, już nie.
Już nie.
Już nie.
Niechanowo teraz.
Nie wnikajmy, ale już nie.
Nie wnikajmy, nie wnikajmy, okej, okej.
Jesteśmy chwilowo my i golemy. Jesteśmy przyjaciółmi ogólnie z golemami prywatnie. Znamy się od lat.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy chłopaków. Nie, ogólnie fajnie nam się dogaduje. Oni nam polecili ten browar z tego względu, że ich podejście do życia troszeczkę łączy się z naszym. Wszystko na spokojnie, na luzie, dogadamy się i taka jest prawda. Nie dogadujemy się dobrze. Czemu zmieniać? Nie zmieniamy. Zostajemy tam. Chcemy uwarzyć w tym roku jeszcze 9 kolejnych warek w Kamionce.
Brety będą?
W Kamionce? No fucking way.
Kamionce nie. Przynajmniej nie teraz jeszcze.
Ale generalnie plany są.
Nie, ale ja nie mówię o Kamionce, mówię o Harpaganie.
Nie. Będziemy mieć coś tak, mamy w zanadrzu piwo, które być może pokaże się gdzieś około czerwca.
Ale to na początku czerwca, no. Takie letnie piwo, niespodziankowe,
Niespodziankowe takie, tak. Coś tam będzie z tego.
lekko funky takie, na spokojnie. A to jeszcze nie mówię za dużo.
Jak odbierany jest wasz start? Czy ludzie są zdziwieni, że jednak te piwa są takie normalne, skoro wy jesteście tacy popierdoleni?
Dobrze.
A piwa są kurna takie normalne, no.
Nie. Znaczy są słabe. W sensie
Nie słabe, tylko takie...
Mało alkoholu.
za mało alkoholu.
<laughs>
O to mi chodziło.
To jest główny zarzut.
Nie wiem, za mało...
Wszyscy oczekiwali, że zrobię imperialnego korda.
Tak.
<laughs> Wyobrażonego.
Wszystko w swoim czasie, nie?
Tak.
Wszystko w swoim czasie.
Nie.
Nie, no ja nie pamiętam, kiedy piłem piwo Josefika bez bretów, no halo. Kiedy to było?
A tam.
No właśnie.
Nie, słuchaj, wydaje mi się, że jednak, żeby zaistnieć trochę na tym rynku, no to trzeba się jakoś postarać i trzeba walczyć o dodatki.
Śmietanka, co no. Kombinować.
Tego jest sporo teraz i staramy się, żeby te piwa były w miarę atrakcyjne, żeby ktoś tam spróbował czegoś, czego do tej pory nie próbował. Taka jest nasza recepta.
Czy nie wszystkie piwa takie będą, aczkolwiek klucz cały jest taki, żeby to było lekko właśnie takie na pograniczy lekkiego szaleństwa. Takie wiesz, no lubimy igrać z ogniem, takie jest nasze motto naszego browaru i chcemy, żeby te właśnie dodatki wprowadzały taką nutkę właśnie szaleństwa, nutkę ciekawości, potrafiły zainteresować.
Rozumiem, że jak robicie w Kamionce, to butla też oczywiście będzie.
Tak, imbryczek będzie w butelce, natomiast Świszczypała będzie tylko dostępny w kekach.
Świszczypała tylko w kekach?
Tylko w kekach. No wiesz, to jest...
No bo to jest i malc, no to tak. <laughs> Dobra, słowo na koniec. Słuchajcie, teraz taka prywata. Josefik szykuje Castle Party. Pamiętacie słynne, słynne wideo Castle Party? Słuchaj, 5 drupel wtedy, czy
To był 6. To była jeszcze domowa warka.
to był prototyp Korda?
Nie, bo Kord już wtedy, znaczy nie, wtedy jeszcze
Nie było korda.
Nie. Nie, ja myślę, że już powstał, chyba pierwsza warka powstała, natomiast to, co pijesz wtedy, to był 6 drupy, to by jeszcze była domowa warka.
6 drupel.
Tak, to była, nie, znowu nie pamiętasz, widzisz? Nie mogłeś wtedy pamiętać tego i teraz też ci nie wyszło. To był 6 drupy, to była domowa warka jeszcze czegoś, co miało wyższy ekstrakt. I ten, a pamiętasz to drugie, co było?
No po 6 druplu? Co ty, wcześniej było jakieś tam...
6 drupel.
Lambik był taki, nie?
Lambik był, no.
No, wiśniowy.
Wiśniowy chyba.
6 drupel bardzo dobrze resetuje umysł.
To też domówka była.
Słuchajcie, już przesuwam, bo musi być ogłoszenie, nie, bo taka prywata. Przyjeżdżacie na Castle Party,
Tak, zapraszamy wszystkich na Castle Party.
bo przecież
Będzie, słuchajcie, są trzy rzeczy, które na Castle Party warto zobaczyć. Będzie Tiamat, będzie Majdan Bright i będzie wymrażany kort.
Józefik.
<laughs>
Wymrażany kort? Nie.
Tak, ale domowy, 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 domowy.
Domowy, domowy, domowy.
Josefik z nową płytą.
Domowy, domowy.
dwudziesteczka, na polu namiotowym, jak zwykle.
No mówisz o alkoholu. Dwudziesteczka. Tak.
Też, ale dwudziesteczka beczułka.
Tak, coś tam znajdziemy takiego.
Dwudziesteczka. Słuchaj, no to wbijajcie tam na pole namiotowe, Castle Party, chyba tam 16-18 lipca. Pobieramy tylko prowizję delikatną, nie?
Ale co, odcinamy kupony.
No chyba jakoś tak.
Sławy.
Nie no, te filmy z Castle Party z 2 lat już są sławne, no.
Ja myślę, że jak ktoś będzie miał opaskę, to się załapie. Tak, tak.
Niebieską, niebieską. No mogą być inne kolory. Dobra, więc trochę prywaty było, okej, przepraszamy. Harpagany. Mi bardzo smakuje Imbryczek Destrukcji. Naprawdę piwo, które mógłbym pić cały wieczór. Zestowe, goryczka idealnie wkomponowana. Fanem mildów nie jestem. To jest coś dla ludzi, którzy lubią bardziej takie stonowane klimaty. Bo piwo jest bardzo stonowane.
Wiesz co, ma taką ciekawą cierpkość, która dała, kwejki dała taką cierpkość i to jest ciekawe w tym piwie. No i to geszo, mówię, mówiliśmy już o tym wcześniej, taka korzenność, cynamon. Całkiem ciekawe to jest, tylko trzeba się tego doszukać.
Ja myślę, że do butelki powinien być sprzedawany ten do nosa. Jak te kobiety tak noszą w Etiopii.
Do wargi, do wargi.
Do wargi.
Do wargi!
Do wargi krążek.
Przepraszam, do wargi.
I to tej górnej, pamiętaj.
Tak.
Dolnej, kurwa, dolnej wargi.
Tak. <laughs>
Jak chcesz w górnej wardze mieć krążek?
Ale mówię o ustach generalnie.
Aha!
Dobra, cięcie.
Cięcie, koniec, koniec! No, wypierdalać. <laughs> Nara.
Nie zajarzył.